Nasze media uwielbiają podawać statystyki, przepraszam za określenie, tendencyjne. Pamiętam lipiec, sierpień bieżącego roku, kiedy wszystkie media obiegła taka hura optymistyczna informacja, że w dniu dzisiejszym 93% energii elektrycznej powstało przez źródła odnawialne. I tak było przez kilkanaście dni. Ale gdyby pan sięgnął dzisiaj do raportu Urzędu Regulacji Energetyki, czy do raportu Krajowej Dyspozycji Mocy, bo to są takie miejsca, gdzie się steruje tym procesem, to proporcja jest taka, że na węglu kamiennym i brunatnym powstaje dzisiaj na przykład 83% energii, a 17% na surowcach pozostałych, czyli gaz.
I tu mówi pan o październiku 2025, tak?
Mówię nawet o dniu dzisiejszym, ja to dzisiaj rano sprawdzałem. Dziś rano jest 83% mocy zainstalowanej i używanej na węglu kamiennym i na węglu brunatnym. Reszta to jest gaz, wiatr i słońce. No bo nie wieje, przepraszam, i nie świeci słońce. No, więc dlatego też, wie pan, łatwo taką opinię wygłosić, tylko że ona nie ma nic wspólnego z prawdą.